Proszę Państwa, stosunki polsko-niemieckie to jest temat bardzo ciekawy. Znaczy może zacznę od tego, że w 1945 roku konferencja w Poczdamie przyznała Polsce ziemie zachodnie i północne w tymczasową administrację z zastrzeżeniem, że o ostatecznym przeznaczeniu tych obszarów zdecyduje traktat pokojowy z Niemcami. Ponieważ w 1945 roku państwo niemieckie zostało zlikwidowane, były tylko strefy okupacyjne, no to nie było z kim podpisać traktatu pokojowego. W 1949 roku powstały z tych stref okupacyjnych dwa państwa niemieckie, RFN i NRD, więc nie było Niemiec jako takich, w związku z tym też nie można było podpisać, nie było z kim podpisać traktatu pokojowego. Kiedy pod koniec lat 80. już tam zaistniały warunki do zjednoczenia Niemiec, tam polityczne, już sowieciarze się zgodzili, no to kanclerz Kohl zaproponował taką oto sekwencję, kolejność wydarzeń. Niech się Niemcy zjednoczą, to będą znowu Niemcy i wtedy przystąpią do rokowań na temat traktatu pokojowego z Polską, co stronę polską szalenie zaniepokoiło. Bo jak się Niemcy zjednoczą, no to już nie będziemy mieli na nich żadnego nacisku, żadnego środka nacisku. A oni mogą nie przystąpić do żadnych rokowań, albo jak przystąpią tam dla oka, to będą markować te rokowania. Rokowania będą trwały 20 lat, nie doprowadzą do... Bo w interesie Niemiec leży utrzymanie statusu tymczasowości, podczas gdy w interesie Polski nie. No i na skutek tego Polska podjęła interwencję w Ameryce i w Wielkiej Brytanii. Ta interwencja okazała się skuteczna między innymi dlatego, że Margaret Thatcher była w ogóle przeciwna zjednoczeniu Niemiec. Ona mówiła tak, że ona tak kocha Niemców, żeby życzyła im, żeby nie to, żeby mieli dwa państwa, tylko 20, żeby mieli. A co będzie im żałowała? Niech mają 20 państw. To tak Niemców kochała. Więc nie chciała. No więc tu tam taka uzasadnienie było takie, że tam trochę za Jałtę się czuje, tam taka tego, niezbyt wobec Polski. No ale to czy tam to prawda, nieprawda. Dość na tym, że interwencja była skuteczna w tym sensie, Że Niemcy zostały zmuszone, bo powiedzieli Kohlowi, że jak albo tak, albo nie będzie żadnego zjednoczenia, a kanclerz Kohl chciał przejść do historii jako ten, który zjednoczył Niemcy. No i a oni powiedzieli kanclerzowi Kohlowi, że Niemcy mają uznać konferencję 2+4 za traktat pokojowy z Polską, mimo że Polska nie była stroną tej konferencji, tam, ale później była, Niemcy się zgodziły, ale to tylko jest niemieckie uznanie. To tak to wygląda. Natomiast później, bo ten traktat 2+4 został podpisany 12 września 90 roku w Moskwie, co otworzyło drogę do zjednoczenia Niemiec, bo ten traktat miał z punktu widzenia prawno-międzynarodowego takie znaczenie, że likwidował okupację Niemiec, bo Niemcy formalnie do 90 roku były okupowane. I traktat ten z 12 września likwidował okupację Niemiec, co otwierało drogę do zjednoczenia, a to zjednoczenie nastąpiło miesiąc później. Ale Niemcy już zjednoczone podpisały z Polską traktat o dobrym sąsiedztwie i przyjaźni. No i w tym ten traktat został opatrzony taką odręczną adnotacją przez ministra Genschera i ministra Skubiszewskiego, że ten traktat nie reguluje roszczeń osób prywatnych, nie reguluje roszczeń majątkowych osób prywatnych. Minister Skubiszewski, sprawozdając ten traktat w Sejmie, okłamał posłów, że to znaczy, że to sprawa jest definitywnie rozstrzygnięta, załatwiona i tak dalej. Stanowisko niemieckie jest odwrotne, że skoro traktat czegoś nie reguluje, no to nie jest uregulowane i tyle. I to dlatego właśnie pani Erika Steinbach z błogosławieństwem wszystkich kanclerzy robiła to, co robiła w sprawie wypędzeń, bo to Niemcy sobie tu zostawiły tę sprawę otwartą. Stosunki własnościowe na ziemiach zachodnich i północnych to jest jedno narzędzie, które tutaj mogą wykorzystać. I drugie to jest polityka regionalizacji. Polityka regionalizacji forsowana w Unii Europejskiej nie wszędzie, tylko w niektórych miejscach, bo na przykład jak Padania we Włoszech chciała tam się zregionalizować, to znaczy nawet niepodległość ogłosiła, no to było przecież ile to krzyku było, że to nie wolno tak i tak dalej. Natomiast jak Szkocja, no to proszę bardzo, to proszę bardzo, to nikomu nie przeszkadza. No to właśnie takie to wybiórcze traktowanie tej regionalizacji. Są dwa narzędzia, przy pomocy których Niemcy mogą tutaj jeszcze zrobić różne sztuki, dlatego ja uważam, że te sprawy należałoby monitorować.
Ale no, na razie wszyscy nam tam głowy odwracają na wschód, bo Putin, bo tego. No. Proszę bardzo.
Czy Polska może o taką sztukę się ubiegać, jak pan wspomniał, o reparacje wojenne wobec Niemiec? Jak pan to ocenia na dzisiaj?
Może oczywiście, proszę pana, tylko pytanie, co na to Niemcy powiedzą, bo powiedzieć Niemcom możemy wszystko. Obawiam się, że reakcja Niemiec mogłaby być podobna do reakcji Józefa Stalina z takiej anegdotki, jak to delegacja polska przyjechała do Stalina, żeby Stalin oddał Polsce Lwów i Kijów. No i Stalin się strasznie zafrasował, powiedział, no słuchajcie, Lwów to my nie mamy, a Kijów to możecie dostać ile tylko chcecie. To myślę, że coś takiej odpowiedzi moglibyśmy się spodziewać od Niemców. Myślę, że takiej odpowiedzi nie, to oczywiście można. Wie pan, zawsze trzeba mieć jakieś instrumenty, które by, no, to...
Jaki jest rzeczywiście stan prawny?
Nie ma żadnego stanu prawnego, wie pan. No mówię, dlatego mówię, możemy próbować, no, ale to obawiam się, że taki byłby odpowiedź, by była taka mniej więcej. To i tak, jakby nasza złota pani była w dobrym humorze, bo jakby była w gorszym humorze, to mogłaby nam jakieś kuku obmyślić. A dużo mają możliwości Niemcy, żeby nam zrobić kuku. Dużo mają możliwości. Także no, podam taki przykład. Amerykanie teraz, administracja prezydenta Obamy, który już tam kończy swoją kadencję, próbuje montować taką antyrosyjską krucjatę. Moim zdaniem bez udziału Niemiec taka antyrosyjska krucjata jest po prostu własną karykaturą. I Amerykanie wyraźnie Niemców kokietują. Kiedy został ogłoszony już rezultat referendum brytyjskiego, to w Berlinie zebrała się wielka trójka. Pani nasza złota, francuski prezydent Hollande i włoski premier Mateusz Renzi. I opowiedziała się za pogłębianiem integracji, co w przełożeniu na język ludzki oznacza zaostrzenie pruskiej dyscypliny. Już tam koniec z Brexitami. Tam. A jednocześnie wyciekł taki dokument do mediów, nie wiadomo skąd, dotyczący utworzenia europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO, poza NATO. Niemcy po 90 roku wielokrotnie takie balony próbne wypuszczały O europejskie siły zbrojne i za każdym razem spotykało się to ze stanowczym amerykańskim niet. Amerykanie na każdy taki balon próbny mówili niet. Bo Amerykanie, jak się w 1954 roku wespół z innymi państwami zachodnimi zgodzili na remilitaryzację Niemiec, to znaczy na pozwolenie Republice Federalnej Niemiec na posiadanie armii, to nie byli pewni, czy Hitler nie zmartwychwstanie. Więc na wszelki wypadek, gdyby Hitler zmartwychwstał jakimś cudem, to w 1955 roku, kiedy Bundeswehra już powstała, całą Bundeswehrę wmontowali w struktury NATO i poprzez struktury NATO mają tam wgląd, co ta Bundeswehra robi. Mają surveillance, jak to się mówi. Powstanie europejskich sił zbrojnych niezależnych od NATO oznacza nic innego, tylko wyprowadzenie Bundeswehry spod amerykańskiej kurateli. Amerykanie to doskonale wiedzą. I dlatego zawsze mówili niet. I dopiero teraz nie powiedzieli niet. Teraz, w tym roku nie powiedzieli. Po raz pierwszy od 25 lat nie powiedzieli niet. To znaczy, że próbują Niemców kokietować, żeby wzięły udział w tej... I w Niemczech trwa dyskusja, którą możemy obserwować na bieżąco. Kiedy skończyły się manewry Anakonda, no teraz latem, to niemiecki minister spraw zagranicznych Walter Steinmeier, nie jakiś kawiarniany polityk z jakiejś dziury tam gdzieś, spod ciemnej gwiazdy, tylko minister spraw zagranicznych niemiecki, ofuknął NATO za wymachiwanie szabelką. Natychmiast został ofuknięty przez część mediów niemieckich, że co on tu wygaduje. Widać wyraźnie, że w Niemczech trwa dyskusja, że przewodniczący Bundestagu jest za tym, żeby Niemcy wzięły udział w takiej antyrosyjskiej, mówi, że opowiada się za sankcjami i tak dalej, a minister spraw zagranicznych i wicekanclerz 15 sierpnia, kiedy u nas była defilada, minister Steinmeier był w Jekaterynburgu, spotkał się z ministrem Ławrowem i po tym spotkaniu podkreślił pilną potrzebę poprawy stosunków z Rosją. Pilną potrzebę poprawy stosunków z Rosją. Więc widać, że Niemcy się zastanawiają, czy przeczekać prezydenta Obamę, trzymać się strategicznego partnerstwa z Rosją i zobaczymy, jaki następny prezydent w styczniu, jakie bajki zacznie opowiadać, Czy też machnąć ręką na strategiczne partnerstwo z Rosją i wziąć udział w tej krucjacie, którą Amerykanie montują. My wpływu na postępowanie Niemiec nie mamy żadnego. Możemy tylko postawić sobie pytanie, jaki argument mógłby Niemców przekonać do wzięcia udziału w tej krucjacie? Otóż moim zdaniem takim argumentem mogłaby być obietnica amerykańskiej zgody na rewizję postanowień konferencji w Poczdamie odnośnie ziem utraconych. Niemcy mogą pomyśleć sobie tak: bierzmy co nasze, korzystajmy no tu zakotłuje się na świecie, w Europie też, więc skorzystajmy z okazji, to się może nie powtórzyć nawet za 100 lat. Bierzmy co nasze, z Moskalami się potem dogadamy jakoś, a niech no nam ktoś spróbuje tu odebrać. I to mogłoby Niemców przekonać do tego. To oczywiście to jest katastrofa dla naszego państwa, a być może nawet dla naszego narodu, dlatego że jeżeli ta pigułka by została opakowana w czekoladową polewę w postaci zgody na realizację żydowskich roszczeń majątkowych w Polsce, to myślę, że nasz najważniejszy sojusznik mógłby tę pigułkę przełknąć wtedy łatwiej. No ale to jest katastrofa dla naszego narodu również, dlatego że musimy sobie zdać sprawę z jednej rzeczy. Otóż te roszczenia są szacowane na 65 miliardów dolarów. To jest mniej więcej równowartość rocznego budżetu państwa polskiego. To znaczy, że Polska nie może wygenerować takiej gotówki bez natychmiastowej katastrofy ekonomicznej i społecznej. To nie może. W związku z tym, jeżeli te roszczenia miałyby zostać zrealizowane, to tylko w naturze, to znaczy w nieruchomościach. A to oznacza, że środowisko obdarowane tym majątkiem dysponowałoby nim na terenie Polski. Na terenie Polski. To znaczy, że miałoby dominującą pozycję ekonomiczną w Polsce, która by się natychmiast przełożyła na dominującą pozycję społeczną i polityczną. To środowisko stałoby się u nas szlachtą. To znaczy, że nasz naród zostałby zepchnięty do roli narodu drugiej, może nawet trzeciej kategorii. Dlatego mówię o katastrofie nie tylko dla państwa, ale i dla narodu naszego.